Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Na czym polega chrześcijańska wolność? W czym tkwi jej istota? Na te pytania będziemy chcieli znaleźć odpowiedź w kolejnych fragmentach listu do Galacjan. Studiować dziś będziemy dalsze wersety piątego rozdziału tego listu.
Mówiliśmy w czasie poprzedniej audycji, czym wolność chrześcijańska nie jest. Nie jest ona uleganiem swoim zachciankom, swoim pragnieniom i żądzom. Nie jest też wolnością osiąganą kosztem innych. Nie może oznaczać wykorzystywania bliźnich. Te dwie prawdy dotyczące wolności chrześcijańskiej, czym ona nie jest, sformułowaliśmy na podstawie słów apostoła Pawła zapisanych w piątym rozdziale listu do Galacjan. W czternastym wierszu piątego rozdziału czytamy jak gdyby podsumowujące słowa apostoła. Całe prawo streszcza się w jednym słowie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Wynika z tego następna wielka prawda odnośnie wolności chrześcijańskiej. Nie jest ona absolutnie bagatelizowaniem Bożego prawa. Apostoł pisze, całe prawo streszcza się w tym jednym słowie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. A więc apostoł nie twierdzi, że jeśli się nawzajem kochamy, to możemy zupełnie zapomnieć o wszelkich prawach dla dobra miłości. Nie, apostoł przypomina, że jeśli się nawzajem kochamy, to wtedy wypełniamy całe prawo. To znaczy wszystkie przykazania prawa nie są dla nas wtedy ciężarem, ponieważ całe prawo streszcza się w tym jednym przykazaniu. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Gdy kochamy, gdy jest w nas Boża miłość rozlewana przez Ducha Świętego, wtedy postępowanie zgodne z Bożą wolą nie jest dla nas niemożliwe, nie jest ciężarem. Jest to jednak Boże dzieło w nas. Jaki jest więc stosunek chrześcijanina do Bożego prawa? Tak naprawdę, oczywiście jest prawdą, iż Paweł stwierdza, że jeśli jesteśmy ludźmi odrodzonymi, to zostaliśmy uwolnieni od prawa. Już nie jesteśmy więcej pod przekleństwem prawa. Nie potrzeba nam się już więcej poddawać jarzmu niewoli, niewoli prawa. Pisał o tym apostoł wcześniej. Ale musimy być bardzo ostrożni, by zrozumieć, co naprawdę apostoł ma na myśli. Nasza chrześcijańska wolność, wolność od prawa, którą podkreśla tak wyraźnie apostoł, dotyczy naszego stosunku względem Boga, naszej relacji z Bogiem. Oznacza, że przyjęcie nas przez Boga nie jest uzależnione od naszego posłuszeństwa względem Jego przykazań. Jest uzależnione wyłącznie od wiary w Jezusa Chrystusa, który poniósł przekleństwo prawa na swoim ciele, gdy umierał na krzyżu. Z całą pewnością nie oznacza to, że wolno nam bagatelizować albo być nieposłusznymi względem prawa. Przeciwnie, nie możemy uzyskać przyjęcia przez Boga poprzez zachowywanie prawa, a jednak z chwilą, kiedy zostaliśmy przez Niego przyjęci, będziemy z całą pewnością zachowywać wolę Bożą. Po prostu z miłości do tego, który nas przyjął i który dał nam swego ducha, w tym właśnie celu, aby nam umożliwić zachowywanie i przestrzeganie Jego praw. Z terminologii użytej w Nowym Testamencie wynika, że jakkolwiek nasze usprawiedliwienie nie jest uzależnione od prawa, a od ukrzyżowanego Chrystusa, od przyjęcia Jego łaski, Jego odkupienia, to jednak nasze uświęcenie polega na wypełnianiu Bożej woli, na stosowaniu się do Bożych prawd, Bożych standardów. Apostoł pisze podobnie w rozdziale szóstym listu. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie prawo Chrystusowe. A więc apostoł pisze o prawie Chrystusowym, prawie miłości. Jeśli miłujemy bliźnich, jeśli nosimy jedni drugich brzemiona, wtedy wypełniamy prawo Chrystusowe. Ten fragment listu mówi w sposób bardzo aktualny o naszej współczesnej sytuacji w świecie i w Kościele, szczególnie w odniesieniu do modnej obecnie tak zwanej nowej moralności i bardzo powszechnego w obecnych czasach odrzucania wszelkich autorytetów. Dotyczy to właściwie stosunku pomiędzy prawem i miłością. Ten fragment listu mówi nam już na samym początku, że jesteśmy powołani do wolności. Tej wolności, która daje nam pokój z Bogiem, przynosi oczyszczenie win obciążonego sumienia dzięki wierze w Chrystusa ukrzyżowanego i daje niewypowiedzianą radość przebaczenia, przyjęcia przez Boga, dostąpienia usynowienia i doświadczenia łaski bez żadnej z naszej strony zasługi. Ta wolność nie popłasza jednak naszej grzesznej naturze, lecz ją kontroluje. Nie pozwala wykorzystywać bliźniego, lecz wzywa do tego, by mu służyć. Jest to wolność nie polegająca na lekceważeniu i łamaniu prawa, lecz na jego wypełnianiu. Kto prawdziwie został uwolniony przez Jezusa, wyraża swą wolność tymi trzema sposobami. Po pierwsze, samoopanowaniem, po drugie, miłością i służeniem swojemu bliźniemu, a po trzecie, posłuszeństwem wobec Bożego prawa.
wobec Bożych standardów. Uzyskując dzięki Chrystusowi wolność, musimy pamiętać o tym, żeby nie ulegać pożądaniom grzesznej natury. Nasze postępowanie ma być poddane kontroli Ducha Bożego. Czytamy o tym od szesnastego wiersza piątego rozdziału Listu do Galacjan. To wam mówię, niech wasze postępowanie będzie z ducha, a nie będziecie ulegać pożądaniom grzesznej natury. Nasza bowiem cielesna, grzeszna natura buntuje się w pożądaniach przeciwko duchowi, a duch przeciwstawia się jej. Jedno z drugim pozostaje w konflikcie, tak, że czynicie to, czego byście nie chcieli. Jeśli jednak duch wami kieruje, to już nie jesteście pod przymusem prawa. Oczywiste są zaś uczynki grzesznej natury ludzkiej, a należą do nich nieobyczajność, nieczystość, rozpusta, oddawanie czci bożyszczom, magia, wrogość, kłótnia, zazdrość, gniew, intrygi, rozłamy i rozbicia na przeciwne partie, zawiść, opilstwo, orgie i tym podobne przestępstwa. Co do nich mówiłem i mówię wam, że ci, którzy się tych przestępstw dopuszczają, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Za każdym razem, gdy apostoł pisze o wolności, ostrzega, że wolność tę można bardzo łatwo utracić. Niektórzy z powrotem dostają się w niewolę, niewolę grzechu. Inni swoją wolność obracają w pobłażliwość dla ciała, czyli dla swoich naturalnych skłonności. O tym właśnie pisze apostoł. Prawdziwa wolność chrześcijańska wyraża się w samoopanowaniu, w pełnej miłości służbie dla bliźnich i w posłuszeństwie Bożym oczekiwaniom, Bożej woli. Zachodzi więc pytanie, czy jest to w ogóle możliwe? Odpowiedź brzmi, iż dzięki Duchowi Świętemu jest to możliwe. On wyłącznie może zachować nas w prawdziwej wolności. Ten fragment listu, w którym Paweł wyjaśnia owo zagadnienie, jest pełen prawdy o Duchu Bożym, o Duchu Świętym. Wymieniony on jest tutaj aż siedem razy. Przedstawiony nam został jako ten, który nas uświęca i który ma wyłącznie moc sprzeciwiać się i pokonać naszą grzeszną naturę. On właśnie daje nam moc, byśmy wypełniali Boże prawo. Tak, że zostajemy uwolnieni od brutalnego panowania prawa z jednej strony i pojawiają się i rosną w naszym życiu owoce sprawiedliwości, o których apostoł będzie potem pisał. Tak więc radość chrześcijańskiej wolności i życie w niej jest uzależnione od działania Ducha Świętego. To prawda, że Chrystus uwalnia nas, ale bez ustawicznie prowadzącej nas i uświęcającej działalności Ducha Świętego nasza wolność musiałaby z konieczności zdegenerować się, przemienić w uleganie grzesznym skłonnościom. Tak więc temat tego fragmentu biblijnego można by podzielić na dwa człony. Pierwszy zatytułujemy Życie chrześcijanina jako walka. Strony walczące w tym konflikcie nazwane są według starszego przekładu ciałem i duchem. Ciało to inaczej grzeszna natura ludzka. Przeczytajmy raz jeszcze wersety szesnasty i siedemnasty, zgodnie z tradycyjnym przekładem. Mówię więc, pisze apostoł, według ducha postępujecie, a nie będziecie pobłażali żądzy cielesnej, gdyż ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału. Używając terminu ciało, Paweł ma na myśli to wszystko, czym jesteśmy z natury i dzięki odziedziczonym właściwościom i skłonnościom. Mówi tutaj o naszym upadłym stanie. Niektóre tłumaczenia nazywają to niższą naturą. Natomiast pod terminem duch wydaje się mieć apostoł na myśli osobę Ducha Świętego, który osobiście odnawia nas i odradza. Najpierw daje nam nową naturę, a potem, pozostając w nas już na zawsze, działa i przemienia nas, prowadzi. Można by to wyrazić jeszcze prościej w ten sposób, że ciało reprezentuje to, czym jesteśmy z racji swego naturalnego urodzenia, podczas kiedy duch to, czym stajemy się dzięki nowemu narodzeniu, narodzeniu z ducha. Te dwie rzeczy, ciało i duch, stoją do siebie w ostrej opozycji. Niektórzy nauczyciele twierdzą, że chrześcijanin nie ma żadnych wewnętrznych konfliktów, że nie wre w nim żadna wojna, ponieważ jego ciało zostało już z korzeniami niejako usunięte i stara jego natura umarła. Ten urywek listu do Galacjan zaprzecza prawdziwości takiej nauki, takich poglądów. Chrześcijanie, jak wyraził to w sposób bardzo obrazowy Luter, nie są kamieniami czy drewnem, czyli innymi słowy ludźmi, którzy niczym nigdy nie mogą być poruszeni i których nigdy nie dotyka uczucie pożądania czy pragnienia czegoś dla ciała. Z całą pewnością jest tak, że w miarę tego, jak uczymy się chodzić w Duchu Świętym, ciało staje się czymś coraz bardziej opanowanym, poddanym kontroli. Niemniej jednak ciało i duch trwają w ustawicznym konflikcie. Jest on gwałtowny i obie strony pozostają w nim nieustępliwie.
Można by pójść jeszcze dalej i powiedzieć, że jest to konflikt specyficznie chrześcijański. Oczywiście ludzie niewierzący też toczą walki wewnętrzne i przeżywają moralne konflikty, ale konflikt ten bez wątpienia jest o wiele ostrzejszy w przypadku chrześcijan, ponieważ posiadają oni jak gdyby dwie natury, tę cielesną i duchową, starą, grzeszną i nową, uświęconą. Te dwie natury są nie do pogodzenia. Życie chrześcijanina jest więc ciągłą duchową walką. Chodzi o to, by zwyciężyła w niej ta nowa, duchowa natura. A więc przyjrzyjmy się dokładnie czynom i zachowaniom, do których skłania człowieka cielesna i duchowa natura. Najpierw spójrzmy, jak apostoł Paweł opisuje czyny będące efektem istnienia w nas natury grzesznej, starej, cielesnej. Apostoł stwierdza, że czyny te są jawne, widoczne. Wszyscy ludzie mogą je z łatwością zaobserwować. I jakkolwiek nasza stara natura jest utajona i niewidoczna, to jednak jej uczynki, słowa, czyny objawiają swe istnienie. Są czymś oczywistym, widocznym dla wszystkich. Dlaczego tak jest? Zanim przyjrzymy się liście uczynków ciała, trzeba powiedzieć kilka słów na temat terminu żądza cielesna, który pojawia się w słowach apostoła. Jest rzeczą bardzo niefortunną, że zaistniało tu w języku polskim skojarzenie pojęć, którego nie ma w oryginalnym języku greckim. Otóż mówiąc o żądzy cielesnej, Polak natychmiast kojarzy to z pożądliwościami ciała takimi jak grzechy natury seksualnej, czy też z żarłocznością. Ale pojęcie greckie, użyte przez Pawła, ma daleko szersze znaczenie. Dla apostoła żądza cielesna to wszystkie grzeszne pragnienia upadłej ludzkiej natury. Te czyny, które są wymienione przez apostoła, możemy podzielić na co najmniej cztery dziedziny życia. Dziedzinę seksu, religii, życia towarzyskiego i nadużywania picia lub jedzenia. Po pierwsze więc dziedzina seksu. Apostoł pisze o wszeteczeństwie, o rozpuście. Słowo wszeteczeństwo można też przetłumaczyć jako niemoralne życie, czyli stosunki seksualne pomiędzy ludźmi, którzy nie są małżonkami. Może odnosić się ono także do jakiegokolwiek innego rodzaju niewłaściwego zachowania seksualnego. Słowo nieczystość niektórzy komentatorzy uważają za znaczące tyle, co nienaturalna pożądliwość.
Zaś słowo rozpusta oznacza bezwstydne zachowanie się. Znajdujemy więc tutaj aluzję do bezwstydnego pogardzania prawem własności, oczywiście w tym wypadku małżonków w stosunku do siebie, i wkraczanie kogoś innego w krąg ich życia małżeńskiego. Te trzy słowa wystarczają, by wskazać, iż wszelkie przestępstwo seksualne, zarówno to jawne, jak i dokonane w ukryciu, ludzi będących już w stanie małżeńskim, czy jeszcze nie, zarówno naturalne, jak i graniczące ze zboczeniem, wszystkie te zachowania można zaklasyfikować do uczynków ciała. Po drugie, dziedzina religii, bałwochwalstwo i czary. Tak formułuje te postawy apostoł. Jest bardzo ważną rzeczą, by zwrócić uwagę na to, że bałwochwalstwo jest w równej mierze uczynkiem ciała jak niemoralność, z czego więc wynika, że uczynki ciała obejmują także przestępstwa przeciwko Bogu oraz oczywiście te, które zostają dokonane przeciwko bliźnim. Gdy z jednej strony bałwochwalstwo to bezwstydne oddawanie czci innym bogom, to na przykład czary są tajemnym zadawaniem się z mocami ciemności, z mocami szatana. Po trzecie, dziedzina życia społecznego. Tutaj daje nam Paweł osiem przykładów łamania właściwych, osobistych stosunków z innymi ludźmi. Na liście znajdują się wrogość, spór, zazdrość, gniew, zabójstwo, odszczepieństwo. Czwarta dziedzina to pijaństwo i obżarstwo, a dalej apostoł pisze i tym podobne. Tak więc do tych czterech list uczynków ciała w dziedzinie życia seksualnego, religii, życia społecznego oraz pijaństwa dodaje apostoł bardzo surowe ostrzeżenie. Mówię wam, że ci, którzy tych przestępstw się dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Skoro Boże Królestwo jest królestwem pobożności, sprawiedliwości i samoopanowania, ci, którzy ciągle popełniają wykroczenia, świadczące o tym, że ich grzeszna natura nie poddała się przemianie Ducha Świętego, nie wejdą do Bożego Królestwa. Postępowanie takich ludzi świadczy bowiem, że nie pozwolili oni tak naprawdę zamieszkać Chrystusowi w swoich sercach. Nie są ukryci w Chrystusie. Nie są więc potomkami obietnicy, potomkami Abrahama. Nie dziedziczą błogosławieństwa obietnicy Bożej, bo ich życie świadczy o tym, że w tę obietnicę nie uwierzyli. Każdy chrześcijanin stacza w życiu codziennym walkę. Jest to walka pomiędzy duchem a ciałem, czyli ludzką naturą.
Nasza ludzka natura jest naturą upadłą i dlatego ciągle łatwo jej poddać się mocy grzechu. A od kogo zależy, kto w tej walce zwycięży? Czy nasze ego, nasze ja, czy też Duch Święty? Zależy to od nas samych, od decyzji naszej woli. To my wybieramy stronę, po której stajemy. Stronę naszych skłonności, czy stronę Ducha Bożego. Wiadomo, że jesteśmy szczególnie podatni na wszelkie pożądliwości ciała. Musimy nauczyć się być bardziej podatnymi na działanie Ducha Bożego. W pewnym sensie nasza ludzka natura, nasze własne pragnienia stanowią najpoważniejszy problem w życiu wiary. Apostoł uczy nas, że istnieje niebezpieczeństwo zwyciężenia w nas cielesnej natury, ale Bóg dał nam Ducha Świętego i On jest w stanie udzielić nam zawsze pomocy. Jeśli poddamy się Mu i każdą sytuację powierzymy pod Jego kontrolę, to nie będziemy pobłażać ciału, naszym grzesznym, samolubnym pragnieniom, upadłej natury ludzkiej. Apostoł pisze, byśmy zdawali sobie sprawę z tego, że możliwość popełnienia każdego z wymienionych przez niego grzechów dotyczy także nas, mnie i ciebie. Nikt z nas nie jest zbyt dobry, by nie być kuszonym przez zło. Złe czyny są przecież wynikiem słabości naszej natury. Wszyscy ją posiadamy. Powinniśmy więc pamiętać, że dowody przedstawione w omawianym rozdziale listu do Galacjan przez pokazanie skutków postępowania ludzi służą apostołowi do rozstrzygnięcia tego, czy nasze postępowanie powinno opierać się na wierze czy na uczynkach, lub inaczej mówiąc, na Ewangelii czy na prawie. Apostoł wykazuje, że w Ewangelii zostajemy przekształceni przez Bożą miłość i kierowani Duchem Bożym. Także jesteśmy w stanie sprostać Jego wymaganiom świętości. Natomiast polegając na własnych wysiłkach, ponosimy porażkę. Zapamiętajmy, ludzie popełniający ciągle te same grzechy to niepoprawni grzesznicy. Gdy nie okazują skruchy, ich grzechy nie mogą zostać przebaczone, a bez przebaczenia grzechów nie można wejść do Królestwa Bożego. Dzięki Bogu, że daje nam swego Ducha, który daje nam siły do odnoszenia zwycięstwa nad słabościami naszej upadłej natury. Następnym razem będziemy mówić właśnie o tym, w jaki sposób poddawać się kontroli Ducha Świętego i jakie skutki Jego działania świadczą, że odnosimy w naszym życiu wiary duchowe zwycięstwo.
Nasza następna audycja z cyklu Wędrówka przez Biblię w całości będzie poświęcona owocom Ducha Świętego, które powinny ujawniać się w życiu wierzących ludzi. Serdecznie zapraszamy do radioodbiorników o zwykłej porze.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.